Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam mój sposób na przechowywanie żywności sypkiej. Zapraszam do oglądania. Ja żywność sypką w kuchni przechowuję na dwa sposoby. Tą, którą zużywam dość szybko, na przykład makaron, trzymam w oryginalnym opakowaniu. Jeżeli zużywam ją na raz, to wiadomo, opakowanie idzie do śmieci. Jeżeli y, zużyłam na przykład połowę opakowania i połowę zostaje, wtedy spinam sobie po prostu klipsem. I to są właśnie produkty, które zużywam dość szybko. Jeżeli chodzi o pozostałe, używam do przechowywania pojemników. Na co zwrócić uwagę, co jest ważne, kiedy decydujemy się na przechowywanie żywności w pojemnikach? Musimy zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, jest to szczelność danego pojemnika. Nie chcemy, żeby do środka dostały się jakieś mole spożywcze, chce, nie chcemy, żeby dostały się jakieś zapachy z zewnątrz, nie chcemy też, chcemy, żeby produkt dłużej zachowywał swoją świeżość. Dlatego zwracajcie uwagę właśnie na to, żeby dany pojemnik był szczelny. Po drugie, e, tworzywo. Ja akurat zdecydowałam się na pojemniki plastikowe, dlatego że są po prostu lżejsze niż te e, szklane. E, plastikowe pojemniki, pamiętajcie, żeby zwrócić uwagę na e, jakość plastiku, na wykonanie plastiku, żeby on też Wam dłużej posłużył. Wiadomo, musi się nadawać do przechowywania, e, do kontaktu z żywnością, ale też warto, żeby on był troszeczkę grubszy, żeby dość szybko Wam nie popękał. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to, żeby dany pojemnik właśnie łatwo się trzymało. Co mam tutaj na myśli? Te akurat pojemniki, które mam tutaj, bardzo fajnie możemy sobie chwycić jedną ręką i możemy sobie dozować dany produkt. Możemy na przykład rozsypać coś na blacie, jeżeli potrzebujemy, czy dodać gdzieś tam do garnka. Więc po prostu jest on bardzo lekki i bardzo dobrze się go trzyma w ręce. Po drugie, pojemniki te są ustawne. Dzięki temu, że właśnie mają taki kształt, możemy fajnie je postawić, czy to na półce, czy w szufladzie, jeden obok drugiego. One też fajnie nam zagospodarują tą przestrzeń. W momencie, gdybyśmy mieli pojemniki na przykład okrągłe, albo takie, które gdzieś tam się rozszerzają ku górze albo ku dołowi, no to też nie wykorzystalibyśmy no tak funkcjonalnie całej tej przestrzeni. Tutaj oczywiście jak najbardziej e, fajnie możemy je sobie ustawić. Jeżeli trzymamy w szufladzie, tak jak ja, warto sobie nakleić etykietę z nazwą na pokrywce. Jeżeli trzymamy na półkach, śmiało możemy sobie taką etykietę przykleić.
z przodu. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest sposób otwarcia danego pojemnika. Ja akurat wybrałam takie, które mają dwa rodzaje otworów. Pierwszy z takimi drobnymi dziurkami, dzięki temu możemy sobie fajnie dozować odpowiednią ilość produktu, oraz jedna większa dziurka, jeżeli chcemy tego produktu wysypać naraz troszeczkę więcej, śmiało wejdzie też tutaj łyżeczka. No a jeżeli potrzebujemy dosypać produktu, to po prostu ściągamy daną pokrywkę. Tutaj też jest takie fajne wgłębienie, że możemy sobie łatwo tą pokrywkę zdjąć. Tutaj też widzicie, jak te pojemniki wyglądają u mnie w szufladzie. Ja akurat mam pojemniki z marki Plasteam, mam trzy rozmiary. Ten największy ma dwa przecinek dwa litra, ten mniejszy ma dwa litry i też te dwa średnie położone jeden na drugim to jest wysokość tego dużego i te najdrobniejsze, które mają pojemność pół litra i też te dwa najmniejsze to jest wysokość tego średniego. Więc jeżeli potrzebujecie, jeżeli macie mniej miejsca, śmiało możecie je układać jeden na drugim, szuflada Wam się na pewno zamknie. Kolejna taka fajna wskazówka, jeżeli potrzebujecie na przykład wyciąć sobie sposób przygotowania danego produktu, na przykład, nie wiem, chcecie, macie różne rodzaje ryżu, no i każdy gotuje się troszeczkę dłużej, krócej, to możecie sobie taką instrukcję wyciąć, możecie sobie włożyć do takich przezroczystych folii taką folię na taśmę bezbarwną, dwustronną i możecie śmiało tutaj z boku bądź z tyłu e, pojemnika sobie przyczepić. Jeżeli będziecie potrzebowali, po prostu daną instrukcję sobie wyciągacie. I to by było na tyle, czyli pamiętajcie, jeżeli decydujecie się na przechowywanie w pojemnikach, to na pewno oprócz tych cech, które mówiłam na początku, tych zalet, to też one bardzo fajnie wyglądają. Jeżeli jesteście, jeżeli lubicie, kiedy właśnie w Waszej kuchni wszystko ładnie wygląda, otwieracie szafkę, szufladę i wow, super, no to jak najbardziej polecam przechowywanie w pojemnikach. Zwróćcie uwagę na te cechy, o których Wam wymieniłam. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, z jakich marek pojemników korzystacie, jakie polecacie, jak one Wam się sprawują w Waszej kuchni. Ja dziękuję za oglądanie i oczywiście zapraszam Was do oglądania pozostałych filmów i do zobaczenia następnym razem.